O co chodzi z prędkościami zapisu na kartach? I tam są różne oznaczenia. Nas w sumie interesuje to oznaczenie V30, V60 i V90. Teraz kwestia oczywiście, do czego potrzebujemy. Ja polecam przynajmniej kupować karty ze średniej półki i nie chodzi mi tutaj nawet o samego producenta, bo tu już każdy decyduje sam, jaki producent jest najodpowiedniejszy, ale chodzi o te prędkości. I najniższa półka to jest ta prędkość V30. Oczywiście pewnie można znaleźć jeszcze wolniejsze, ale to są karty, które niestety mają dosyć wolny zapis. I pamiętajcie, że na niektórych kartach, na przykład tutaj jest karta Angelbird i mamy podane oczywiście 280 MB na sekundę. Tylko problemem jest to, że tutaj mamy podany odczyt, a nie zapis. Pamiętajmy o to, żeby się nie nabrać na te różne triki producentów, bo niestety czasem podają tylko jedną wartość, a nas interesuje tak naprawdę zapis, bo to świadczy o szybkości jakby samej karty, szczególnie jeśli filmujemy w 4K, czy fotografujemy na przykład szybkimi seriami. Więc tutaj ma znaczenie to, żeby używać jak najszybszych kart. I osobiście polecam przynajmniej karty z prędkością V60, wtedy mamy zapis powyżej tu, zazwyczaj jest to około 120-150 MB na sekundę. Dodatkowo karty V60, V90 mają tutaj dodatkowe styki. Są to karty w tym nowszym standardzie UHS-2. Dzięki temu tutaj mamy pewność, że są to te karty szybsze niż te takie basicowe, podstawowe. Nawet jeśli ktoś używa tutaj amatorsko, to ja polecam przynajmniej kupić te V60 z jednego powodu, że czasem jeśli będziemy potrzebować wyższej jakości, jeśli chodzi o zapis na przykład wideo, albo będziemy mieć aparat, który ma dużą ilość megapikseli, to też jeśli karta będzie szybsza, to będzie aparat szybciej te dane zapisywał. Dzięki temu będzie też oszczędzał baterię, więc oczywiście nie jest to jakiś duży czas, duża różnica, ale mimo wszystko warto wtedy do tych kart troszkę dopłacić, szczególnie że te ze średniej półki naprawdę cena do jakości jest tutaj rewelacyjna. Najwięcej płacimy za karty z prędkością V90 i często to jest tak, tutaj mam akurat kartę Sony, chociaż jest ona już troszkę widać zmaltretowana, bo niestety w aparatach Sony te gniazda są dosyć ciasno i tam aż troszkę starło tą naklejkę i często jest tak, że odczyt i zapis jest w granicach tych 300 MB na sekundę. Najczęściej jest to tak, że odczyt 300, a na przykład zapis 280 albo bardzo zbliżone te wartości. Chodzi o to, że wtedy tak naprawdę uzyskujemy tutaj najwyższą jakość i to jest na razie limit, jeśli chodzi o karty SD. Jeśli ktoś potrzebuje więcej, no to trzeba wtedy wybrać aparat, który obsługuje karty na przykład CF Express. Tak dobierać, żeby w obydwu slotach mieć te szybsze karty, bo chodzi o to, że aparat wtedy zapisuje w zależności, jaka ta karta jest ta w drugim slocie. No to tutaj też ta druga, żeby nie była najwolniejsza, no bo też wtedy czekamy na ten slot, aż zostanie to wszystko zapisane, jeśli na przykład zapisujemy na dwóch kartach jednocześnie. Daj znać w komentarzu, jak to u Ciebie wygląda, jeśli chodzi o te prędkości, z jakich kart korzystasz, ewentualnie z jakiego producenta. Zobaczymy statystycznie, ile osób tutaj korzysta z jakiej firmy.